W gospodarstwie dni szybko lecą, bo pracy jest przecież dużo. Często trzeba wcześnie wstać i późno wrócić. Więc nie zawsze mogłem ci rano zrobić kakao i chwilę pożartować, zanim dopiję kawę. Pamiętasz? Wszystko cię ciekawiło. Więc zasypywałaś mnie pytaniami. Tato, a dlaczego marchewki są pomarańczowe, a nie zielone? Tato, a co to za zboże i co z niego zrobimy? Nie na każde pytanie znałem odpowiedź. Czasem musiałem jej poszukać. Zawsze chciałaś mi towarzyszyć i pomagać w pracy. W gospodarstwie tygodnie zlewają się w całość, tak jak mi w jedno zlewa się twoje dzieciństwo i dojrzałość. Kiedy z mojej gwiazdeczki stałaś się gwiazdą, dorosłą kobietą. Trochę tęsknię za tym, jak byłaś mała, ale też cieszę się, bo widzę, jak rozkwitłaś. Nie sądziłem, nie marzyłem nawet, że wybierzesz rolnictwo, a ja będę mógł zostawić gospodarstwo w twoich rękach. Nawet nie wiesz, jak się cieszę, że zdecydowałaś się dalej budować i pielęgnować to, co stworzyliśmy w naszej rodzinie. Masz jasną wizję, wiesz, dokąd zmierzasz, co chcesz osiągnąć i jakich narzędzi do tego użyć. Cudownie towarzyszyć ci w tej drodze. Nawet jeśli wszystko chcesz robić sama i co najwyżej kawę mogę ci zaparzyć. Kiedyś prowadzenie gospodarstwa wymagało siły. Dziś liczą się siła woli i otwarty umysł. A tego nie brakowało ci już w dzieciństwie. Dziś to ja zadaję pytania, a ty imponujesz mi wiedzą. Nigdy nie czułem tych wszystkich elektronicznych nowinek. Wierzyłem, że do pracy w gospodarstwie trzeba mieć przede wszystkim serce i wiedzę. A narzędzia? Używaliśmy takich, jakie wtedy były. A teraz maszyny w połączeniu z technologią robią tak wiele za ciebie. Dziś pod wieloma względami rolnicy mają łatwiej, bo mogą liczyć na przykład na dealera, który nieustannie rozszerza swoje kompetencje i dostarcza wiedzę i rozwiązania. My czerpaliśmy wiedzę z doświadczenia własnego lub poprzednich pokoleń. Wiele razy uczyłem się na błędach. Ty masz kompleksowe wsparcie. Pomiary, mapy, dane i jeszcze fachowcy. Niemal wszystko można zmierzyć i zoptymalizować.
Informacje to jednak nie wszystko. Ważne jest to, co z nimi zrobisz. Gdy byłem w twoim wieku, to wiele rzeczy nas zaskakiwało. Drobna awaria mogła wywrócić plan pracy do góry nogami. Dziś problemy są rozwiązywane, zanim przeszkodzą ci w pracy. A gdy problem jest bardziej złożony, to nie musisz szukać części czy kompetentnego mechanika. Wiesz, że dopóki będę, to zawsze możesz na mnie liczyć. Pomogę ci, jak będę potrafił. Ale czas płynie nieubłaganie i nic nie trwa wiecznie. Dlatego cieszę się, że nie musisz wszystkiego załatwiać sama. Imponuje mi i wzrusza mnie, jak łączysz wiedzę i serce. Cieszę się, że mogłem to w tobie zaszczepić tak, jak we mnie zaszczepił to dziadek. Nigdy nie miałem czasu pomyśleć o tym, co będę robił na emeryturze. Niektórzy skaczą ze spadochronem, ruszają w Himalaje albo zwiedzają ciepłe kraje. Nie interesuje mnie to. Mam coś znacznie lepszego. Zostanę tu z tobą i będę obserwował, jak świetnie sobie radzisz. Jestem o to spokojny, bo wiem, że możesz liczyć nie tylko na mnie. Jest z tobą także dealer jutra.